Witam Was na moim kanale, z tej strony Teinrix. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się na kanale i z tym, w co aktualnie gramy, zachęcam do subskrybowania kanału, a jeżeli jesteście już u mnie dłużej, zachęcam do zostawienia łapki w górę. To pomoże mm, mi, co będę widział po prostu, czy lubicie te filmiki, czy nie, a także pomoże innym osobom namierzyć mój kanał. A przynajmniej tak mi się wydaje, że tak algorytm YouTube'a działa. Ten filmik teraz podkładam głos, bo zauważyłem akurat jak już skończyłem nagrywać, że nie kliknąłem, że wyłączyłem przez przypadek mikrofon albo go nie podłączyłem. Tutaj na filmiku Wam pokazuję właśnie, co dostałem, jakie dodatkowe rzeczy dostałem za ukończenie questów wcześniej, albo wcześniej, zanim został przedłużony event po raz kolejny, ten świąteczny, o którym wspominałem w poprzednim odcinku. Także tutaj możecie zobaczyć, co jest przedłużone, raczej co dostałem. I tutaj głównie dostałem jakieś blue ekstrakty, red ekstrakty, tickety, ticket planter, smooth dice. I tutaj było w zasadzie za dwa questy, za peppermint preparation trzy cztery i za stickbook, jak on się nazywał, gdzie to jest? Trick to Tricks, Tickets, <laughs> co ja gadam. Trick to Tickets, za tego questa też dostałem dodatkowe rzeczy. Tak, no i to wszyscy dostali, którzy zrobili to wcześniej. Tak. I to były w zasadzie wszystkie rzeczy, które tutaj dostałem. Poza tym, tak jak mówiłem ostatnio, że zostaną skrócone te questy trochę. Miałem nadzieję, że tutaj w niektórych bardziej się to skróci, ale najbardziej widać chyba tutaj w tym Stickbooks Nymph Hats. A tutaj zostało to skrócone. Wydaje mi się, że tam było około pięćdziesięciu tych Mega Mosquitoes. Teraz jest tylko pięć, więc to na pewno zostało skrócone. Tutaj jeszcze Defeat sto Cocturs, Cockturec, przepraszam. Też zostało to chyba zmienione. Tutaj, raczej ogólnie na liczbach nie kojarzę dokładnie liczb, jakie były wcześniej, więc nie chcę was tutaj zmylić. Na pewno to, co powiedziałem, te Mega Mosquitoes na pewno zostały zmienione, a resztę no nie jestem pewny. Trzeba by było zerknąć w poprzednich odcinkach.
Żeby tak w stu procentach to potwierdzić. I co tutaj jeszcze? Jeżeli chodzi o questy u mnie, to jeżeli chodzi o Peppermint Preparation, jestem na ostatnim questie. Tutaj muszę candy tokeny, raczej candy, tokeny z Candy Plantersów zdobyć jeszcze sześćdziesiąt. Zacząłem tutaj sadzić to na Coconut Fieldzie, ponieważ na tym fieldzie ten planter szybciej rośnie. Jeszcze można to posadzić na czerwonym, tam na Strawberry Field i jeszcze jeden, teraz nie pamiętam który. Na tych on rośnie szybciej, więc tam warto postawić. Potem Collect ten Robopasses. Tutaj na pewno dropi z bossów niektórych, więc to pójdzie dosyć szybko. Problem będę miał raczej z tą częścią, tutaj Defeat Mega Mosquitoes, Kogmaverse, Robo Parties, żeby zrobić i Robo Party Blessing, to dosyć dużo tego jest, więc z tym mogę mieć trochę problem, bo chciałem trochę zmniejszyć czas, który poświęcam na grę, a przynajmniej na tą grę, ale no nie, nie wiem, no zobaczymy, może jeszcze do, świąt, do końca świąt jakoś to e, przemęczę. Tutaj miałem nadzieję z tym questem, że tutaj się coś zmieni na mniejszy, ale wydaje mi się, że to się nie zmieniło, że to jest dalej tak jak było. Tutaj zobaczcie, mam siedemdziesiąt pięć razy zrobić questa, raczej questa challenge w, u Robobera na Collect Go. No i to moim zdaniem będzie trudne, bo nawet z tymi butami, które mam, dosyć ciężko się to robi. Raz próbowałem, ale to był siódmy czy ósmy challenge i nie poszło zbyt dobrze. Więc jeżeli już bym miał to robić, to tak od pierwszego do trzeciego quest, do czwartego questa, bo piąty jest standardowy, ale te pierwsze cztery to jak najbardziej dałbym radę, a potem już jest trudno, więc no ten quest, nie wiem, nie dam rady go chyba ogarnąć. Reszta questów to już nie są te świąteczne. Świąteczne mam tylko te trzy z dołu. Zobaczymy, jak mi pójdą. Postaram się ten preparation, Peppermint Preparation skończyć, a reszta to no będzie ciężko. No ale zostawmy to już. Dobra. Mm, teraz, jak mi się dobrze wydaje, jak nagrywałem ten filmik, to przejdziemy do części, która Was bardziej interesuje, a mianowicie kod, który się pojawił. Nowy kod. O właśnie, się pojawił. No i tak jak myślałem, na filmiku trochę niewyraźnie widać, bo to e, zrobiłem screena takiego, ale nieważne. Tutaj chodziło mi o to, żeby pokazać Wam, co, jakie boosty z tego kodu są. Kod ogólnie to jest WeekExtension.
Na, oczywiście dam ten kod w opisie, więc skopiować go będzie łatwo, a nawet przeczytać, bo tutaj możecie mieć z tym problem, chociaż ja widzę, to wy też powinniście widzieć, ale jeszcze wpiszę go w komentarzu, także możecie sobie spokojnie przepisać. I tak, co on daje? On daje jeden Marshmallow Bee, e, potem ten zegar aktywuje od razu na razy pięć, więc tam jest bonus do plecaka. No i potem daje nam jeszcze blessing na e, Roboparty Blessing razy pięć. Dodatkowo są boosty na e, Spider, Strawberry i Bambofield. No i jeszcze są te boosty e, Winds. E, one tam przyspieszają chyba zbieranie, konwertowanie i tak dalej, i tak dalej. I to jest razy dziesięć i też na tych trzech polach, więc e, osobiście jeszcze nie użyłem tego, mm, tego kodu. Na pewno go użyję w najbliższych dniach. Nie wiem też, jak długo ten kod będzie działał, czy to tylko ten tydzień, a potem, e, potem zostanie zablokowany czy usunięty. Nie jestem pewny. Mm. No ale to się okaże. To się okaże. Ja na pewno go w ciągu tego tygodnia użyję na pe- i no i nie wiem, czy wam radzić też tego użyć, czy nie, bo no tak jak mówię, nie wiem, jak długo będzie aktywny. E, dobra, tutaj mamy trochę jeszcze czasu, bo dopiero siedem minut tutaj nagrywałem, mm, więc jeszcze ubijemy kraba w międzyczasie, bo ostatnio, e, ostatnio tam miałem dosyć fajny rekord. E, mój czas był poniżej dwóch minut, więc myślę, że teraz też w sumie to ogarnę. Ale zanim tam pójdziemy, żeby na pewno to ogarnąć, to pozbieram jeszcze pszczoły z całej mapy, które mogę, e, powiedzmy aktywować mm, za darmo. I pierwsze pszczółki to są oczywiście do góry, to jest, to są trzy dodatkowe pszczółki. W zasadzie atak tylko z dwóch, bo tutaj jest Baby Bee, też dostajemy, tak. E, zaraz wyłączę te, te screeny, które tutaj mam włączone, żeby nie przeszkadzały. No, ale tutaj dostaliśmy trzy pszczoły, od razu ticket zgarniemy po drodze. E, trzy pszczoły, z czego dwie mogą atakować, bo ta Baby Bee ma zero ataku, jak dobrze pamiętam. No i tak, no tutaj zgarniemy, to jak jest po drodze coś na szybko, to jeszcze to weźmiemy. I chyba, jak dobrze pamiętam, tak, polecimy jeszcze w drugą stronę. Tam też jest jeden taki bonusik do zgarnięcia, więc warto jeszcze to przelecieć w tamtą stronę.
Dobra, mamy to. I teraz, e, teraz w zasadzie chciałem jeszcze ubić e, tego czarnego niedźwiedzia i tutaj chwilę poczekałem, bo chciałem e, zdobyć ten bonus z Baby Bee czy Shy Bee. Teraz nie wiem, która pszczoła to daje. E, chciałem zdobyć bonus, żeby tutaj na pewno był lepszy drop na dole, ale sobie pomyślałem, może sprawdzę, czy ten misiek już się zrespił. No i tutaj widziałem, że się nie zrespił jeszcze dwie godziny, zanim się zrespi, więc szybko wychodzimy stąd. O właśnie, teraz wyłączyłem, wyłączyłem te mm, screeny. I tak, kolejną pszczółkę tutaj zgarniemy. Mam tutaj trochę pyłku zebranego. Tutaj dostaliśmy Honey Bee, dwudziesty level, więc bardzo fajnie. I jeszcze tutaj przy świecach zgarniemy trzy kolejne pszczoły. Są to czerwone pszczoły, więc więcej ataku. Szkoda tylko, że mają dziesiąty level, mają, będą miały z krabem trochę trudności, bo krab ma dwunasty. No ale nic nie szkodzi, zawsze to trochę do przodu. No i dobra, i zaczynamy. I lejemy tego kraba. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tutaj myślałem, że już zgarnąłem te kolce, ale jednak nie. Jakbym zgarnął je na początku, to by było troszkę szybciej. Może, nie wiem, sekundę, dwie sekundy. No ale tak jak mówiłem, chcę wam pokazać rekord, no więc każda sekunda się liczy. Ale już wam mogę teraz powiedzieć, że jak, <laughs> jak nagrałem ten filmik, raczej jak nagrywałem, jak biłem tego kraba, to w momencie, kiedy go ubiłem, <laughs> to było takie zaskoczenie, bo ten czas tak szybko zleciał. No i faktycznie mm, rekord był, także zaraz zobaczycie. Ja sobie tutaj gadałem, gadałem, gadałem do was i w pewnym momencie krab zniknął. Zobaczcie, już ma pół życia, więc idzie to naprawdę ładnie. I zaraz nie będzie miał wcale. Dobrze, no i to chyba teraz jakoś się wydarzy. Cicho, czekajcie, czekajcie. A nie, za szybko, za szybko się pośpieszyłem. Okej.
Dobra, no ogólnie, o, zobaczcie, i teraz krab pada. No i byłem troszkę zaskoczony, że tak szybko, no ale cóż. Rekord będzie. Także zaraz zobaczycie rekord, tylko tutaj pozbieram. Zobaczcie, ile dropu tutaj się pojawia. Ten drop, no, się pojawia i pojawia i pojawia. Nawet już potem nie sprawdzałem, ile czego wydropiłem, bo no, tutaj trzy chyba czy cztery razy musiałem linki zbierać, żeby to jakoś zebrać, więc ten drop jest no ogromny. Nie wiem, czy on się zwiększył, czy mi się tylko tak wydaje, że on jest większy niż był na początku. Dobra, jeszcze raz i to był ostatni taki link do zebrania. Zobaczcie, teraz e, rekord, jaki aktualnie mam, a w sumie on się też pojawił, więc na filmiku może ktoś już e, popatrzył w momencie ubicia. Ale rekord jest minuta trzydzieści osiem, więc całkiem, całkiem. Zaczynaliśmy chyba ponad szesnaście minut, więc myślę, że jest całkiem spoko. No dobra, mm, na tym będziemy kończyć ten filmik. Tyle wam chciałem pokazać w tym filmiku, więc e, dzięki wielkie. O, i w tym momencie się zorientowałem, że nie nagrywam. <laughs> Dobra, e, jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. E, zapraszam oczywiście do obejrzenia kolejnego odcinka i poprzednich, jeżeli nie widzieliście. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!